E, hej kochani, e, chciałabym Was zaprosić do też krótkiego filmiku, e, takiego bardziej tutorialowego, e, makijażu, który mam właśnie na sobie. E, skracam te filmiki, e, jak najbardziej mogę, a jeszcze nie mam jakichś tam umiejętności kręcenia dobrych filmików, staram się jak mogę, naprawdę wierzcie mi. Więc, y, po prostu zamykam japę, mówiąc brzydko, i nie gadam w nich, y, więc puszczam sobie muzykę i się maluję. Jedno oko mam już pomalowane, drugie po prostu pokazuję, jak Wam, em, pokazuję Wam, jak je umalować, tak jak to drugie. E, I żeby stworzyć taki makijaż. Em, wcześniej oczywiście miałam już pomalowane brwi, e, i nałożony podkład, puder i wykończenie twarzy. Chodzi tylko i wyłącznie o samo oko. E, na końcu oczywiście też, e, nie będę jakoś dużo gadać, tylko się pożegnamy szybciutko, więc, y, tak nietypowo przed, y, tutorialem chciałabym, e, chciałabym Wam z góry podziękować za, za lajki, jeżeli komuś się podobało. E, i oczywiście z góry też podziękować za subskrypcję mojego kanału, jeżeli mnie lubicie chociaż troszkę, e, i, e, za polubienie na fejsie. Także życzę miłego oglądania i mam nadzieję, że makijaż się będzie podobał. To jest, aha, i nic czego, czego ważnego nie powiedziałam, to jest makijaż wieczorowy oczywiście. Jeżeli Wam się spodoba i będzie Wam odpowiadał na, na jakieś imprezowe wyjście, to zapraszam. Paleta jest, wy-, mm, makijaż jest wykonywany za pomocą mojej paletki Sleek Acid. Em, i tutaj są wykorzystane właśnie tego typu kolorki. E, róż, który jest tutaj w rogu, górnym prawym rogu, e, kolor taki, e, metaliczny, srebrny, czerń oraz biel. I to są kolory, które będę używała w filmiku. Oczywiście do tego jest, e, wykończenie linerem Golden Rose, e, we flamastrze, e, tuszem Golden Rose Sexy Black i błyszczykiem F M, takim mlecznym, mlecznym brzoskwiniowym. E, jeżeli Was by interesowało, co tam jeszcze mam na buzi, to oczywiście komentarze mile wskazane, albo prywatne wiadomości, e, też przez bloga zapraszam. I zapraszam do filmu.